Ręczne wprowadzanie danych do Excela potrafi być czasami dość żmudne. Wyobraźmy sobie mianowicie, że mamy listę składającą się na przykład z pięćdziesięciu wierszy i chcemy ją ponumerować od jeden do pięćdziesięciu. Czynność taką możemy wykonać oczywiście ręcznie, wprowadzając po kolei liczby od jeden do pięćdziesięciu, ale możemy też skorzystać z funkcji wypełniania serią programu Excel. Jeżeli chcemy, aby nasza seria zaczynała się od cyfry jeden, to wprowadzamy właśnie tą cyfrę do komórki, zatwierdzamy, a następnie zaznaczamy komórkę. Teraz klikamy tutaj na czarny kwadracik w narożniku i rozciągamy ten zakres w dół. Jak widać, póki co komórki są kopiowane, ale jeżeli teraz naciśniemy i przytrzymamy klawisz kontrol na klawiaturze, to Excel zacznie wypełniać serią. I możemy w ten sposób dojechać aż do pięćdziesięciu. Puszczam klawisz myszki i klawisz kontrol. I jak widać, przyspieszyło nam to bardzo wykonanie zadania. Excel potrafi generować nie tylko takie proste listy. Jeżeli na przykład chcielibyśmy stworzyć listę, w której każda następna wartość będzie większa od poprzedniej o powiedzmy dwa, to najpierw zapisujemy dwie pierwsze wartości takiej listy, czyli na przykład trzy i pięć. Zaznaczamy je i znowu rozciągamy. Teraz już bez przytrzymywania kontrola, ponieważ zaznaczyliśmy dwie komórki, a nie jedną, Excel domyślnie wypełnia właśnie taką serią zaznaczane komórki. Tutaj kontrol działa odwrotnie, czyli jeżeli teraz go nacisnę i przytrzymam, to po prostu zostaną skopiowane te dwie górne zaznaczone komórki do wszystkich komórek poniższych. Ja jednak tego nie chcę, więc puszczam kontrol i puszczam klawisz myszki. Jak widać, seria została odpowiednio stworzona. Każda następna wartość poniżej jest większa o dwa od poprzedniej. To, czy komórki zostaną wypełnione serią, czy wartości będą tylko kopiowane, ustalaliśmy przytrzymując bądź nie klawisz kontrol. Ale możemy zrobić to również w inny sposób. Teraz, po tym już jak wypełniliśmy serią nasze komórki, możemy kliknąć tutaj na ten przycisk, na opcję autowypełniania. Otwiera się nam dodatkowe okienko, z którego możemy wybrać, czy wypełniamy serią, czy chcemy skopiować tylko komórki. Po wybraniu tej opcji, jak widać, wartości z tych dwóch pierwszych komórek zostały skopiowane do wszystkich innych komórek. Cały czas możemy wrócić do poprzedniego stanu, czyli ponownie wypełnić serią. Wypełnienie serią możemy oczywiście zastosować również dla formuł. Jeżeli chcemy teraz na przykład dodać te dwie wartości z kolumny B i C, plus trzy. I właśnie taką operację chcemy wykonać również dla pozostałych wierszy, to również i tutaj możemy zaznaczyć tę komórkę, a następnie rozciągnąć ją w dół. Formuły zostaną odpowiednio skopiowane i dopasowane. Żeby sobie to jeszcze bardziej przyspieszyć, możemy po prostu dwukrotnie kliknąć na ten czarny kwadracik i cała lista wypełni nam się automatycznie. Spójrzmy na dół i tutaj mamy odpowiednio skopiowane formuły. Także i poniżej wszystko się zgadza. Jak pamiętamy, tu poniżej w opcjach autowypełnienia były jeszcze dwie opcje, a mianowicie wypełnij tylko formatami lub wypełnij bez formatowania. Mają one zastosowanie wtedy, kiedy komórki mają jakiś format. Jeżeli nadamy komórce format, czyli na przykład taki kolor, a następnie stworzymy jakąś serię, przytrzymuję teraz kontrol, to możemy wypełnić tę komórkę bez formatowania, czyli format z górnej komórki nie zostanie przeniesiony do komórek dolnych, lub wypełnić tylko formatami, a więc wszystkim komórkom w zakresie poniżej zostanie nadany ten sam format, jaki ma ta komórka, ale nie będą one wypełnione danymi. Wygląda to w ten sposób. Oczywiście wypełnianie możliwe jest nie tylko w dół, lecz w każdym innym kierunku. Możemy wypełniać do góry, wtedy wartości są zmniejszane. Oczywiście w tym celu powinniśmy przytrzymać kontrol lub skorzystać z opcji autowypełniania, wypełnij serią. Proszę spojrzeć. Możemy również kopiować w prawo, przytrzymam kontrol lub w lewo.